Witam, witam. Czas na kolejne zadanie, czyli mistrzowskie próby Strażnika Lasu. Um, nagrywam dosyć późno i pewnie obejrzycie to już po zakończonym zadaniu. O ile teraz może Wam nie pomogę, to może gdzieś tam to będzie podpowiedź na kolejną rundę. E, szczerze to jeszcze nie wiem, co jest do dyspozycji. Bardziej zastanawiam się o, nad medykami, więc zobaczmy, co tu jest. Z medyków, ok, jest Aramis. Um, jest również Rigard w drugim kostiumie. I to chyba tyle z moich medyków. A trzy gwiazdkowi? Hmm. Nie ma żadnych. I to jest problem na tym zadaniu, że nie ma medyków. Można oczywiście używać postaci z pomocnikami. Mamy tu Zuyu, Kamrat, um, kto jeszcze? Dewana daje tylko sobie. Więc generalnie jest to trochę problematyczne zadanie. Spróbujmy zagrać to bez Aramisa. Weźmy Rigarda jako strażnika lasu i coś nie za mocnego. Zarola, Bagrek. No to jest dobre pytanie. Dobra, mogę wziąć dwie czwórki bez przełamań i wezmę trójki. Bagrek, um, Berden. Niech będzie i ta Orla. A obniżenie obrony nie mam. No to stary, dobry kamrat, bo ty komu obniżasz? Dobra, mogę zagrać takim składem. Nie potrzebuję tu legendarnych oddziałów. Ok, i myślę, że to spokojnie wystarczy. Teraz tak. Artefakty. Mikstury leczenia tak. Mała mana. Um, <laughs> zatrzymanie czasu i huragany. I to będzie mój skład. trzy tysiące osiemset mocy. Walczymy. Plansza piękna. Mm, dobra. Zróbmy na początek tak. I tak. Już mam pomocników. I tu właściwie nie może się już nic wydarzyć złego chyba. Nie wiem jeszcze, jak mocna będzie fala bossa.
Okej, git. Um, niestety tu mam snajperów i muszę pojedynczo wybijać. Nadal nie załadowałem medyka, co nie jest zbyt pozytywne. Nie chciałbym ładować Gregoriona. Z tego względu, że podbije mocno Krita. A, hmm, hmm, hmm. No dobra, zróbmy tak. Dobra, Lianę zdejmę. Kamrata załaduję, o ile przeżyję. Wow! Nieźle. Teraz e, zwykłe ciosy będą bardzo bolały. Um, a ja niewiele tu mam. Ok, teraz mam czerwone, więc powinien być luz. O ile to przeżyję. Nadal nie mam dostępu do medyka. Gdzie się podziała mana Rigarda? Ja tu tracę manę, czekajcie, czegoś nie czaję. A, chyba wakacje nie sprzyjają robieniu zadań. Dobra, tego muszę wybić. No jest po walce. Ale widzę, że ten skład może być trochę za słaby. Dobra. E, więc teraz tak. Aha, bo ten nie ma talentów w ogóle. Ciebie bym wymienił. Ha, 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 ha. Na... A, muszę w tym stroju. To jest strój z unikami, dobra. To zróbmy tak. I tak. Oddziały. I możemy lecieć. Tym razem nie gram z tytanowymi tarczami. Mam nadzieję, że się uda bez nich. Zielony diament. Mam dostęp do fioletowych, to jest pozytyw.
Dobra, i w końcu mam czerwone. Ale nie do końca chcę je marnować. Ale chyba to zrobię. Na razie idzie łatwiej niż w poprzedniej, chociaż tam to chyba fala bossa była trudniejsza. Dobra, już nie specuję. A, przygotuję sobie planszę. Dobra. Słabo przygotowałem, ale możemy bić. Przydałoby się załadować zielone. To mi niewiele da, ale okej. Ten mi teraz przestawi drużynę. Okej. W niezbyt fajny sposób. Zobaczmy, co z tego wyjdzie. Hmm. Dobra, na aferę. No lipa, Rigard straci manę i jeszcze pewnie zginie. Przeżył. Wow. Hmm. Nikt nie zrobił uniku. No to robimy zatrzymanie czasu, żeby się trochę podładować. No tak. Mamy precyzję w dół, ale mamy Rigarda. Oczywiście nie powinienem teraz go używać, bo Finlay poleci po wszystkich. Um, ona chyba mnie jeszcze nie zabije. Git. No to poszło. Nie było jakiejś wielkiej tragedii. I chyba tym samym składem mogę zagrać kolejną bitwę. E, Atena, Alaska. Gefion jest w stanie tu zbijać strzałem jedną postać, ale zaryzykuję i pójdę tak samo. Dobra, no, no to robimy ten ostatni atak. Aj. Tu mogłem faktycznie zabrać tytanową tarczę. Zobaczymy, czy się uda.
E, póki nie jesteśmy na fali bossa, to jest raczej bezpiecznie. Kwestia, czy uda się dobrze przygotować planszę. Dobra. Tu nie spojrzałem, myślałem, że trójka mi się złoży i pójdzie combo. Dobra, potrzebuję czerwonej i fiolety załadować. I czy zdążę wyczyścić niebieskie? Nie. Okej, ale mam wszystkie spece. Chyba Gefion muszę tu wybić pierwszą. Ale chyba będę się posi- posiłkował zatrzymaniem czasu. Mm. No, pomogło. Okej, na szczęście unik. Tutaj im więcej obrażeń zadaje przeciwnik, tym mam większą szansę na ten unik. A problemem z Gefion jest taki, że ona wykrada też pomocników. Mam jeszcze unik. Okej. Nie dostała postać z unikiem. Pytanie, kogo teraz Gefion trafi. Okej, mamy unik. Ale teraz zakręcę tornadem. Jeszcze raz. Jezu, nic się nie pojawia. Dobra. Potrzebuję zielonych. Gefion bije, ale mam uniki, więc okej. Zginie? Okej, gitara. To teraz już powinno być z górki. Teraz nie chcę tu Alaski. Zobaczmy, czy nadal uda się robić uniki. Ten mały John jest całkiem fajny z tymi unikami. I co dalej? Nie wiem, może tak.
Dobra. Skończyły się uniki. No i oczywiście zrobiłem niepotrzebne combo i dostanę speca. Okej. Ale ten spec aż tak nie boli. No dobra, będzie tu wygrana. E, musiałem się pomęczyć tym razem, e, tak słabą drużyną, ale myślę, że pokazałem, że to nie jest niemożliwe zadanie do zrobienia. E, dajcie znać w komentarzach, e, kogo wy używaliście jako medyka, czy używaliście Aramisa, czy e, Rigarda w kostiumie, czy jest jeszcze jakiś medyk, o którym nie pamiętam. Em, generalnie napiszcie, jakimi składami to robiliście i czy było ciężko. E, trzymajcie się. Do zobaczenia.